Dzień dobry, witam Państwa w poniedziałek, dwudziestego piątego lipca. Zapraszam na aktualności. Na drodze najczęściej widzimy ich, gdy nadjeżdżają z naprzeciwka bądź nas wyprzedzają. Często jeżdżą bardzo szybko na swoich lśniących maszynach. To motocyk- motocykliści, jedni z najmniej chronionych uczestników ruchu drogowego. Szczecineccy motocykliści postanowili podzielić się tym, co mają najcenniejszego i zaprosili do Szczecinka mobilny punkt poboru krwi.
To jest najważniejsze dzisiaj, a wiadomo, że i motocyklistom też to potrzeba jest, także staramy się jak najbardziej pomagać i wspierać krwiodawstwo.
Motocyklista to jest jeden z najmniej chronionych uczestników ruchu drogowego i taki, takie dzielenie się to ma swój wymiar.
No oczywiście, no, nas nic nie chroni, nas tylko chroni kask i odpowiedni ubiór. A tak poza tym to no niestety inni mają tą ochronę, a my jak to jest, no.
No właśnie, szybkie motocykle bardzo prędko pojawiają się gdzieś tam w bocznym tylnym lusterku i kierowca nie zawsze zareaguje. Jak wy wtedy reagujecie?
Powiem tak, to, że wiadomo, są szybkie motocykle, różni są motocykliści, to trzeba też dodać, także, ale powiem tak, że dużo jest wypadków z wymuszeniem, także z bocznych dróg ludzie wyjeżdżają, nie patrzą na motocyklistów. Chociaż <laughs> motocyklista jeździ cały czas na światłach, jest widoczny, ale ludzie nie zwracają też uwagi na to.
Może dlatego, że to jest taki malutki punkt na drodze.
No tak, tylko że mówię, no punkt, wiadomo, punkt jest, ale jest oświetlony. No wiadomo, że jak się coś oświetlone, że coś jedzie. Może być to skuter, który jedzie pięćdziesiąt na godzinę, a może być motocykl, który jedzie prawie sto na godzinę.
Albo i lepiej.
Albo i lepiej, też się tacy zdarzają.
No właśnie, nawet dzisiaj widzieliśmy takiego jednego szaleńca, który wyprzedzał na jednym kole.
Powiem tak, tak jak w różnych grupach są czarne owce, tak są i w środku motocyklistów też są tacy, no nie możemy na nich, za nich odpowiadać, niestety.
Nie generalizujemy oczywiście, ale no, czarne owce się zdarzają wszędzie.
Jak najbardziej, nie neguję tego, ale mówię, no nie wszyscy są tymi czarnymi owcami.
Jakie zainteresowanie dzisiaj jest oddawaniem krwi?
Powiem, że Słabnie, coraz bardziej to słabnie. Nie wiem dlaczego, czym to jest spowodowane, ale kiedyś było naprawdę, miasto przede wszystkim przychodziło. Dzisiaj widzicie Państwo, z miasta jest kilka osób zaledwie.
Może dlatego, że popularyzacja tego była słaba,
Nie, mieliśmy rozpropagowane naprawdę mocno. Radio S K, na wszystkich przystankach były, na telewizjach były wyświetlone. Od dwóch tygodni cały czas było, także w internecie leciało. Myślę, że było rozpropagowane ładnie to.
a mimo to ludzie nie doszli.
No może i ta pogoda trochę widać.
Może pogoda, a może to, że krwiobus znów za tydzień będzie.
No właśnie, dziwię się, bo myśmy, my zawsze z półrocznym wyprzedzeniem zamawiamy krwiobus, że nikt się po prostu nie dopytał tam, a zresztą jak myśmy składali zgłoszenie, to pytaliśmy, czy, czy w jakimś terminie coś podobnego jest. Nic nie było, dlatego wybraliśmy ten termin.
No termin chyba raczej dobry, no środek lata.
No jak najbardziej. Oczywiście, że dobry, tylko że szkoda, że Szczecinek nie, nie zorientował się, że my mamy tydzień wcześniej i nie przełożył sobie na jakiś dalszy termin.
Turowo polubili politycy. Najpierw Turowo odwiedził premier Mateusz Morawiecki, a kilka dni później polityk Platformy Obywatelskiej Bartosz Arłukowicz. Bartosz Arłukowicz zaprosił wszystkich zwolenników i przeciwników Platformy. Stwierdził, że takie spotkania mają na celu nie tylko prezentacje programowe, ale także przekonanie przeciwników do swoich racji.
Szanowni Państwo, nie wiem, czy wiecie, ale Turowo stało się teraz najbardziej znaną miejscowością w Polsce. Ze zdumieniem oglądałem relacje ze spotkania, które miało być z mieszkańcami Turowa, było trochę inaczej, pana premiera Morawieckiego. I wtedy podjąłem decyzję, że muszę do was tutaj przyjechać. Turowo stało się najsłynniejszą miejscowością w tej chwili w Polsce. E, trochę niesławną, e, niesławnym wydarzeniem, bo jeżeli premier rządu przyjeżdża do ludzi, e, mówi, że będzie rozmawiał z ludźmi i przyjeżdża na spotkanie z mieszkańcami Turowa, na które nie wpuszcza się mieszkańców Turowa, to mnie się to nie podoba. Ja od razu tu jestem, e, mimo że wielokrotnie bywałem w tym terenie, w Szczecinku i okolicach, ale przyjeżdżam tu do ludzi, bo oni nie mogą czuć się porzuceni. Oni są gorsi od kogoś innego. Oni chcą porozmawiać z tym czy innym politykiem. W związku z tym, skoro z tamtym politykiem nie mogli, to porozmawiają ze mną.
Co pan im dzisiaj powie?
Powiem im, że warto mieć nadzieję, że czas tej pogardy, czas złych słów, powszechnego kłamstwa w Polsce minie. On już mija. I dzięki temu, że możemy być razem właśnie w takim Turowie, w takiej niewielkiej miejscowości, możemy to wszystko w Polsce zmienić. I przyjechałem w nich wlać nutę optymizmu.
Żyjemy w czasach bardzo trudnych, w czasach, w których wydaje się, że trudno cokolwiek zmienić.
To prawda, ale zawsze trzeba wierzyć. Ja jestem lekarzem i, i wiele lat pracowałem na oddziale onkologii dziecięcej i y, ta praca nauczyła mnie tego, że nawet w sytuacjach najtrudniejszych trzeba walczyć, trzeba mieć nadzieję i trzeba zmieniać rzeczywistość. Nie wolno rzeczywistości się przyglądać i narzekać, że ona jest trudna. Trudna rzeczywistość jest po to, żeby ją zmieniać na lepszą dla naszych dzieci. Ja tu przyjechałem między innymi dla swoich dzieci, żeby im udowodnić, a także ludziom, którzy tutaj żyją, że nadzieja zawsze jest, a dobro zawsze zastąpi zło.
A co z inflacją?
Inflacja szaleje, jesteśmy w samym czubku europejskich stawek inflacyjnych. To powoduje, że ludzie, którzy mieszkają w tak małych miejscowościach, mają potężne problemy finansowe. Byłem tu w sklepiku u pani Madzi chyba ten sklepik. W tym sklepiku byłem kupić sobie wodę e, współpracownikom, patrzyłem na ceny i na to, co w tym sklepiku się dzieje i pytałem, czy ceny wzrosły. Wzrosły, drastycznie wzrosły. Czy pensje w tym czasie drastycznie wzrosły? Jednak nie.
Premier Kaczyński mówi, że jednak na jego osiedlu wszystko jest tanie.
No, premier Kaczyński prawdopodobnie mieszka na takim osiedlu, jakiemu jest stworzono, zamknięte, otoczone ochroniarzami, policją. I to nie ma nic wspólnego z normalnym życiem, takim jak tu w Turowie, o którym za chwilę będziemy rozmawiali.
Mhm. Prezes Kaczyński powiedział dość tego dobrego w stosunkach z Unią. No pan jako europoseł pewnie ma coś tutaj też do powiedzenia.
Oczywiście, że mam, dlatego że cała Europa patrzy na nas szeroko otwartymi oczami i prezes Kaczyński rozpoczął wprost tymi słowami proces wyprowadzania Polski z Unii i rzeczy trzeba nazywać po imieniu. Jarosław Kaczyński tymi słowami pokazuje, że jego celem jest wyprowadzenie Polski z Unii.
Gacek, nocek, mroczek, a może borowiec, który z tych ssaków bezszelestnie przeleciał nad głową? To zazwyczaj jest trudne do ustalenia, bo nietoperz jest zwierzęciem aktywnym w nocy. Wokół tych ssaków narosło wiele nieprzychylnych stereotypów. Edukatorzy z Nadleśnictwa Szczecinek postanowili obalić kilka z nich i zaprosili mieszkańców Szczecinka na spotkanie z tymi ssakami. Spotkanie poprowadził badacz nietoperzy, czyli chiropterolog.
Szanowni Państwo, bardzo nam miło, że chcą Państwo z nami podglądać te niesamowite zwierzęta. Ale więcej myślę, że opowie nam tutaj Wojtek, który jest specjalistą w dziedzinie nietoperzy i chyba już poznał te nietoperze od podszewki.
Tak. Spotkaliśmy się tu, żeby pooglądać właśnie nietoperze, co one robią, dowiedzieć się o ich ekologii, o ich biologii, dowiedzieć się przede wszystkim o tym, jak pożyteczne są to ssaki i że żyją blisko nas, nie szkodzą nam, a wręcz pomagają w regulacji populacji owadów, takich uciążliwych w szczególności na przykład jak komary.
Mieliśmy sowy, mamy nietoperze. Co jeszcze?
No dzisiaj skupiamy się na nietoperzach. Dzisiaj jest wieczór dedykowany tym niezwykłym ssakom. Będziemy się starali podczas tego naszego wydarzenia nietoperze odczarować, bo z nietoperzami
Cieszą się bardzo złą sławą.
Tak, złą sławą się cieszą, mnóstwo mitów wokół nietoperzy krąży. Właściwie trochę budzą lęk w nas, dlatego to dzisiejsze spotkanie będziemy odczarowywać wszystkie mity, bo one wynikają po prostu z niewiedzy.
Po raz czwarty na szczecineckiej skateplazie zorganizowano Graffiti Jam. Miłośnicy malunków na ścianach chwycili za spreje i postanowili odnowić wszystkie malunki znajdujące się na terenie miasteczka.
Od czterech lat, mniej więcej o tej samej porze roku, udało nam się stworzyć kolejną odsłonę tradycji Graffiti Jam. To już jest czwarta, więc z pewnym doświadczeniem, ale nadal z pewnym też niepokojem i napięciem rozpoczęliśmy jakiś czas temu kolejną edycję imprezy. Myślę, że to też jest taki wyczekiwana impreza wśród grupy i graficiarzy, i rolkarzy, i deskarzy. Co roku przychodzą do nas tutaj na imprezę bardzo licznie. Dzięki temu, że mamy sponsorów, że zdobyliśmy dofinansowanie z projektu Społecznik i możemy tę imprezę wzbogacać. Jest ona nadal za darmo, dużo fajnych atrakcji się zapowiada. Zaczął się wiaterek, więc jest szansa na to, że po tym kryzysie pogodowym, lekkim deszczu, część graficiarzy przystąpi do malowania na pewno jeszcze dzisiaj. Mamy czas, możemy jeszcze jutro malować, jutro też będzie dobra pogoda, także jest wszystko przygotowane, na pewno będzie zrobione. Chyba to jest jeden z nielicznych projektów, które rzeczywiście odpowiadają na naszą potrzebę i mamy już jakąś tam łatwość i tworzymy swoją historię w społeczniku od kilku lat.
W Szczecinku pojawił się kolejny egzotyczny przybysz. Można go spotkać nad Trzesieckiem bądź też na innych mniejszych akwenach, gdzie żeruje. To kazarka egipska, zwana też gęsiówką egipską. Jest to gatunek ptaka z rodziny kaczkowatych. To duża kaczka, która przypomina nieco gęś. Ma piękne ubarwienie. Ptak ten występuje w Afryce, w Europie, w tym także u nas żyją ptaki zbiegłe hodowcom, które utworzyły trwałe populacje. Występuje w Europie w pobliżu wód, na żwirowniach, w parkach, na polach i łąkach. Preferuje pokarm roślinny. Już po raz kolejny Szczecinek na kilkanaście godzin stanie się nowym Orleanem, a to za sprawą organizatorów Dixie Ride'u Oldmobile, czyli zabawy przy Dixielandowej muzyce i starych kultowych samochodach. A to wszystko rozpocznie się już trzydziestego lipca. Swój udział w imprezie zgłosiło około dwudziestu właścicieli starych pojazdów. Impreza rozpocznie się w Szczecinku, a następnie przeniesie się do Barwic, a w niedzielę wróci jeszcze raz do Szczecinka.
Szanowni Państwo, już niebawem, bo w dniach trzydziestego trzydziestego pierwszego lipca kolejna, siódma już edycja znakomitej imprezy Dixie Ride Oldmobile, imprezy, której specjalnie mieszkańcom powiatu szczecineckiego, wszystkim melomanom, miłośnikom motoryzacji specjalnie przedstawiać nie trzeba, ale dzisiaj chcielibyśmy wszystkich na nią bardzo serdecznie zaprosić, dlatego są dzisiaj z nami jej inicjatorzy, członkowie grupy Dixie Band, pan Andrzej Prokopowicz i pan Rafał Mizdalski. Jest z nami oczywiście pan starosta Krzysztof Lis, który nigdy nie ukrywał, że jest wielkim miłośnikiem zabytkowych aut i dobrej muzyki. Drodzy Państwo, powiat szczecinecki wspiera tę imprezę od samego początku jej trwania. No a teraz, żeby nie przedłużać, oddam głos panu staroście i członkom grupy, żeby zdradzili nam szczegóły całego wydarzenia. Panie starosto, bardzo prosimy.
Proszę Państwa, tak jak pan Piotr powiedział, po raz siódmy organizujemy wspólnie z kolegami ten fantastyczny rajd. Ja myślę, że świetna muzyka i stare samochody to nikt nie może sobie takiej frajdy odmówić i jedno i drugie raduje nasze dusze. Stąd zapraszam bardzo serdecznie. trzydziestego, trzydziestego pierwszego lipiec zaczyna się to wszystko tutaj w Szczecinku, później przejazd do Barwic, udział w Dniach Barwic, tam pokaz tych samochodów, możliwość przejechania się, następnie udział w, w, w występ i później powrót do Szczecinka, trzydziestego pierwszego również w Szczecinku, możliwość zapoznania się z tymi fantastycznymi autami. Każde auto, takie również jak to, w sposób szczególny ma taką swoją duszę i myślę, że nie ma osoby, która by nie chciała chociaż chwilę właśnie albo zobaczyć, albo posiedzieć w nim, bo wtedy wracamy do tego, co jest Podstawą motoryzacji, czyli, czyli tego fantastycznego tutaj Forda, i udział państwa we wszystkich w, tych, w tej naszej imprezie jest mile widziany, a, a, a nasi tutaj fantastyczni muzycy będą jeszcze nas w sposób szczególny zabawiać. Zapraszam bardzo serdecznie do udziału.
Dzień dobry Państwu. Ja tylko parę słów takich, dlaczego Dixie i Rajd Oldsmobile. Dlatego, że historia powstania i rozwoju motoryzacji, kolorowa, barwna i no niesamowita, w tło pokazuje, o czym mówię, no jednocześnie była połączona z rozwojem muzyki. Powstawały właśnie style muzyczne dixielandowe, wcześniej wywodzące się z bluesa, i my to wszystko w połączeniu na żywo po prostu pokażemy Państwu, połączymy, będzie dźwięk wielkich standardów muzyki jazzowej i jednocześnie poczujemy zapach i odgłosy tych pięknych samochodów. Na imprezę zapraszamy, a o szczegółach poproszę Rafała, żeby powiedział co i jak konkretnie.
Witam Państwa serdecznie. Tak jak już kolega troszkę wspomniał, te stroje, te instrumenty, jakby to nie jest przypadek, bo to właśnie będzie powrót do lat dwudziestych, do lat trzydziestych, połączenia tych pięknej motoryzacji z muzyką tamtych lat. Czyli może się przeniesiemy w lata dwudzieste, trzydzieste. Otóż już taki mały przedsmak imprezy starych samochodów będzie, no Państwo zauważą na pewno we wtorek, bo Szczecinek znalazł się na trasie rajdu, trzeciego międzynarodowego rajdu pojazdów zabytkowych, który w Szczecinku przejedzie. Będzie miał swój, chyba na placu Kamińskiego, jak dobrze pamiętam, swój przystanek. Ale główna impreza, o której właśnie, na którą chcemy Państwa zaprosić, to jest trzydziestego, trzydziestego pierwszego lipiec. Impreza tradycyjnie rozpocznie się przy Centrum Handlowym Aria na Deptaku, gdzie o godzinie dziesiątej piętnaście pojazdy zaczną się szykować jakby do parady. Tam będzie dużo czasu, żeby te pojazdy obejrzeć. Później taką właśnie paradą Stowarzyszenia Muzyki Dixielandowej udamy się w kierunku muszli koncertowej, gdzie będzie otwarcie imprezy o godzinie jedenastej. Następnie pojazdy przeja-, przyjadą do Barwic. Jakby głównym miejscem w tym roku są Barwice, gdzie, gdzie samochody będą przy okazji Dni Barwic. Na pewno będzie można samochody też zobaczyć. Na pewno będzie można też samochody y, zobaczyć y, w okolicznych miejscowościach, gdzie te samochody właśnie udadzą się w taki rajd, zwiedzając zabytki, okoliczne dworki, zamki, których, jak się okazuje, w tej okolicy mamy bardzo dużo. O godzinie piętnastej samochody wrócą do parku w Barwicach, gdzie będzie właśnie będzie, będzie prelekcja o tych, o tych, o tych pojazdach.
O godzinie szesnastej będą wręczone puchary dla najpiękniejszej, najlep-, najbardziej stylowej załogi, dla najpiękniejszego auta. Następnie jakby cała impreza zakończy się koncertem zespołu Dixie Band o godzinie siedemnastej. Będzie koncert do godziny osiemnastej. trzydziestego pierwszego lipca o godzinie jedenastej samochody znowu pojawią się na godzinę koło muszli koncertowej, gdzie o godzinie dwunastej będzie zakończenie imprezy. Dodam tylko, że te auta to naprawdę są perełki motoryzacji. Mogę śmiało powiedzieć, że ten rajd jest rajdem chyba jednym z bardziej ekskluzywnych. Świadczy też o tym ilość pojazdów, bo niestety tych załóg jest w granicach dwudziestu. Może się wydawać, że to jest mało, ale większość z tych aut to są naprawdę egzemplarze pojedyncze. Są egzemplarze, które są y, pojedyncze. Jeden egzemplarz na przykład w Europie. Tutaj ten piękny Ford T, który mamy z tyłu, w zeszłym roku obchodził stulecie. Było auto w zeszłym roku na, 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 na zlocie, takie same, jakim królowa angielska jeździła do szkoły. Wyobraźcie sobie Państwo, że w tym aucie był kominek i komin wystawał przez dach. To jest ciekawostka akurat.
Klimatyzacja.
Przy takiej pogodzie przydałoby się urządzenie, które robi zupełnie co innego. Także zapraszamy Państwa bardzo serdecznie, zapraszamy do ubrania się też w stroje stylowe. Będzie możliwość przejażdżki tymi, tymi samochodami od godziny szesnastej trzydzieści do siedemnastej w Barwicach. Zapraszamy.
No cóż, drodzy Państwo, zapraszamy raz jeszcze, a to, że auta są wyjątkowe i piękne, nie mamy wątpliwości, bo w zeszłym roku już jury miało naprawdę twardy orzech do zgryzienia, żeby wybrać to najpiękniejsze. Myślę, że w tym roku będzie podobnie. Szczegółowy plan odnajdziecie Państwo na stronie Powiatu Szczecineckiego, a ja już teraz zapraszam, żeby przyjrzeć się bliżej temu wspaniałemu autu Ford T. Jest z nami jego właściciel, pan Janusz Wejman, który na pewno chętnie odpowie na wszystkie Państwa pytania. Zapraszamy serdecznie.
Jutro, to jest we wtorek, do Szczecinka przyjadą załogi uczestniczące w trzecim międzynarodowym rajdzie pojazdów zabytkowych tylko dla zuchwałych. Auta pojawią się na Placu Kamieńskiego około godziny piętnastej trzydzieści. Godzinę później rozpocznie się rajd o Puchar Burmistrza, a w środę pojadą dalej, aby zakończyć przygodę w Jaworze. Tą informacją kończymy dzisiejsze aktualności. Po reklamach spotkamy się z nietoperzami, a następnie cofniemy się w czasie w archiwizjach. Ostatnią pozycją naszego programu będzie magazyn telewizji lokalnych i regionalnych. Do zobaczenia.